Moje pytanie jest proste i już było tu powtórzone, ale mimo wszystko je zadam. Proszę mi powiedzieć, co ma być w tym dekoderze jeszcze innego? Mówiłam tam z ławy Pegasus i podejrzewam, że tak. Jeśli chodzi o gospodarstwa domowe, to ja się martwię, że te dopłaty dostaną tylko ludzie, którzy są związani z PiS. Tak zawsze jest, że i może być to śmieszne, ale ja tak uważam, że w pierwszej kolejności. Mówię to dlatego, że nie mam za grosz zaufania do pana. Wie pan, teraz były maseczki przez ministra Szumowskiego, przez pana różne rzeczy, więc ja uważam, że PiS doprowadzi do tego, że będziemy płacić za wszystko i za te, zapomniałam, kurde, jak, dekodery też. I jest jeszcze dla mnie jedna furtka, że te wszystkie te 100 zł, które otrzymają ludzie, te pieniądze pociągają do tego, żeby na was głosować. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pani poseł Małgorzata Pępek.